Siemano drodzy widzowie, Thanatos z tej strony, witam was bardzo serdecznie na kanale EatMyDust, gdzie dziś dalej lecimy z fabułą Dragon Ball Z Kakarot, a dokładnie DLC Nowa Podróż Goku, gdzie zbieramy miejsca upamiętnienia i dziś zanosi się chyba na to, że ukończymy nasze zadanie i w tle widzimy miasto, do którego musimy się udać, licząc na to, że bonus, który został nam obiecany, taka misja dodatkowa, zostanie odblokowana po wyzbieraniu przeze mnie jednych z ostatnich, jeśli nie ostatniego, właśnie takiego miejsca upamiętnienia. Moi drodzy, witam was jeszcze raz, mówię bardzo serdecznie, dziękuję za to, że jesteście, dziękuję za łapki, za suby, za całą waszą aktywność, również poza kanałem na Discordzie. Jesteście najlepsi i cieszy mnie bardzo, że nasza grupa rośnie w siłę i cały czas się powiększa, więc tak, molto bene, bardzo mnie to raduje i cieszy. A tymczasem wróćmy do wątku głównego naszego bohatera. No kurczę, no już nie mogę się doczekać, kiedy przejdziemy do tego wątku dwóch Saiyan. To już się tak trochę ciągnie i ciągnie. A my tymczasem jesteśmy na arenie, więc pierwszego miejsca spodziewałbym się raczej na arenie. Co tam mamy? Pamiętajcie, że tak jak ustaliliśmy w ostatnim odcinku, jestem biedakiem, nie mam zeni, więc nie możemy iść do Jagi, żeby wskazała nam te miejsca, a nie chce mi się szukać badziągów, żeby to kupić. Tu coś do jakieś są medale, dobra. Zegarek, a to co? Kokos. <laughs> Abad coconut. Dobra. Let's go. Kiedyś taka była piosenka o kokosach. Dobra. Gdzie są te miejsca upamiętnienia? Tam? Tak na tęczowo się świeci? Nie, to jest powrót do świata głównego. Gdzie to może być? No arena, to podejrzewałbym, że coś z Majin Buu będzie. Albo ze zwykłym Buu. Ale na razie nic tu nie widzę. O, nie. Tam? Nie, to już wylatujemy poza strefę. O Jezu, te poszukiwania są najgorsze.
何でも来い。
Co tu mamy? Tu mamy kolejny medal. Medale zawsze w cenie przydają się potem do treningów. O, przed samym wejściem. No i co? Jednodniowy zjazd. Dowiedziawszy się o udziale Son Gohana w światowym turnieju sztuk walki, Vegeta postanowił również wystartować, by sprawdzić swoją moc na Son Gohanie. Son Goku usłyszał wieści z zaświatów, ucieszył się z walki między Son Gohanem i Vegetą, więc postanowił wykorzystać swoją jednodniową przepustkę do świata żywych, by udać się na światowy turniej sztuk walki. Wtedy poznał Gotena, bo nawet, nie wiem, może i wiedział, ale nigdy nie widział się z Gotenem.
Udało ci się odkryć wszystkie miejsca upamiętnienia. I co? Zwój mistrzostwa szybującego ducha.
セルを倒した後、占いババに一日だけ戻らせてもらって、天下一武道会に参加したことがあったな。みんな結構変わっちまってよ。あん時初めて御殿に会ったし、クリリンのやつも18号と結婚して、マーロンが生まれてたな。久しぶりにみんなと会えて楽しかったな。あの世にいると、なかなかこっちに帰ってこれねえもんな。
No i co, moi drodzy? Miała być niespodzianka i jest tak zwana kupa. <laughs> Zobaczmy, czy coś nam się specjalnego odblokowało. No a jakże, oczywiście, że nie. Czyli co, tak biadoliłem o sadze dwóch Saiyan i chyba wychodzi na to, że dzisiaj ją zaczniemy. Poczekajcie, wejdziemy jeszcze w przedmioty, co ja tam dostałem za zwój. To jest chyba prezent. Zwój, co to było? Święty... Nie, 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 to nie jest to. Gdzie to jest? Nie. Co my dostaliśmy? Jakiś zwój. Ale co to było? A, tutaj jest. Zwój, z którego można nauczyć się mistrzostwa szybującego ducha. Zwiększa obrażenia zadawane super atakami przez 3 sekundy po ciosie kończącym? Okej. Jakiś zwój dostaliśmy, no spoko. Ja wam pokażę, drodzy widzowie, gdzie te zwoje się odblokowuje. Bo generalnie jak wejdziemy w postaci, tylko że ja oczywiście jak kasztan wydałem wszystkie punkty przed tym odcinkiem. Gdzie to jest? Oddalimy. Gdzie jest? Oddal C. No i tutaj nam to wskoczyło, ja już to widzę. To tu jest, po prawej stronie, widzicie? A, 3 sekundy po ciosie kończącym. A co to jest cios kończący, moje pytanie? No dobra, i tak dostaliśmy 20%, więc zawsze coś. Ja trochę tu poinwestowałem w te niebieskie, bo te są poblokowane fajniejsze. No dobra, słuchajcie, to co? Nie mamy na co czekać. A też mi niespodzianka, liczyłem na jakąś tutaj super walkę czy coś. Lecimy do domu. <laughs> W nosie mam takie imprezy. Poziom rozczarowania level 1000. W sensie nie, no spoko, że dostaliśmy ten zwój, ale no liczyłem na coś bardziej soczystego, jakaś fajna walka czy coś. Dobra, mieliśmy zgłosić się chyba do Pan, bo ona jest nosicielką tych wspaniałych questów. I zobaczmy, przekonajmy się, na czym to polega. Wy może już wiecie, bo gdzieś oglądaliście może indziej. A jeśli nie, no to dziękuję, że tak wytrwale czekacie na odcinki <laughs> na kanale EatMyDust i sprawdźmy razem zatem. Porozmawiajmy z Pan.
あ、じいちゃん。
よう、今日も元気そうだな。
<laughs> ねえねえ、じいちゃんって今暇？
突然だな。どうかしたんか？
私ね、修行したいの。だからじいちゃん付き合って。
はあ、根性あんな。
Okej. Potrenować z pan rozpoczyna sagę dwóch Saiyan. Tak, jedziemy.
そんじゃ、いっちゃやっか。
Fajnie, że dialogi są mówione, a nie takie w ciszy, bo nienawidzę tych w ciszy. Wiadomo, że dla misji pobocznych nie będą robili dialogów, ale...
およし、手汗はこれくらいにしとくか。
まだできるよ。
おめえはまだ小せえかんな。休憩も立派な修行だ。
Regeneracja.
そうむくれんな。オラも小せえ頃はちゃんと休憩しながら強くなってったんだぞ。
じいちゃんが？
ああ、亀仙人のじっちゃんが教えてくれたことだ。よく動き、よく休みってな。
そうだったのか。じゃあ、私も休憩する。でも、ただ休んでるだけじゃ面白くないから、じいちゃんの話聞かせて。
オラの？
うん。じいちゃんの修行のことや、どんなことして強くなったのか教えてほしいな。
そうだな。
Oj, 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 będą flashbacki. Chyba, albo i nie.
オ ラ がここまで強くなれたのは修行したってこともあるけんだ。いろんなやつと出会ったり、強いやつと戦ったりしたことが大きかった。
ええ、もちろんじいちゃんはその強えやつみんなに勝ってきたんだよね。
そんなことねえぞ。オラだってやられたことあるさ。
ええ、じいちゃんが？
けんど、そんな経験があっから、もっと強くなるぞって頑張ってこれたんだ。
うーん。パーン。そろそろお買い物に行くわよ。お買い物？おばあちゃんと3人で街に出るって昨日言ったでしょ？忘れちゃったの？あ、そうだった。もう。
はは。それじゃ話はここまでだな。パン、いっぺい楽しんでこいよ。
うん。それじゃお父さん、行ってきます。
おう。
強えやつのことを考えてたら、久々にあいつとやりたくなっちまったな。どうやらあいつも同じ気持ちみてえだな。だったら、しっかり準備していかねえと。久しぶりにあそこに行くか。
O czym on mówi? Okej, udaj się do bambusowego lasu w górach.
こっちも 準備をしっかりしとかねえとな。
Okej, lecimy. Czy on by mówił o ubie?
ん？なかなか強そうだな。大したやつぜ。
Nie, nie roboty, błagam.
ワクワクすんな。
O, jeszcze są te roboty leczące. Dlaczego ja zawsze muszę wpaść w taką ekipę?
よっ、
O, ale one się rozpuszczają, to spoko. Saibamany. Jezu, to ich trójka tu jest. Dobra. Lecimy z transformacją. Mamy to. Czasami to jest irytujące, że te misje nie odpalają się automatycznie, bo to powoduje, że zanim zdążysz wylądować, to zawsze ściągnie na ciebie tych przeciwników, z którymi ty niekoniecznie chcesz walczyć.
結 構頑張った じゃねえか。
No ale cóż, szybko w miarę poszło. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Nowy poziom nam wskoczył. A my tymczasem sobie lądujemy. I zobaczmy.
よし。あれ？お父さん、ご飯。なんでおめえがここに？読書です。ここ静かで好きなんですよ。気分転換にもなるし、だから時々来てるんです。へえ、こんなところでな。お父さんはなぜここに？イメージトレーニングをやろうと思ってよ。集中できるとこがねえかなって考えたら、ここが思い浮かんだんだ。そういえば僕が幼い頃もここでやってましたもんね。はは、そういやそうだな。では、トレーニング頑張ってください。ああ。
Rozpocznij trening mentalnych symulacji.
イメージトレーニングやるって言ってましたね。そろそろ始めるんですか？
O co tu chodzi? Trening w symulacji mentalnej to seria walk. Przyjrzyj się swoim przedmiotom regeneracyjnym i zestawowi superataków, zanim podejmiesz się tej próby. Wiecie co? Ja chyba mam wszystko ustawione tak, jak chciałem. Wyszkolić już się nie wyszkolimy, bo nie mam punkcików. Myślę, że nie mamy co przedłużać. Jedziemy z tym koksem.
よし、そんじゃ始めっかな。イメージはあいつらだ。
Oni tak z Krillanem chyba trenowali, nie?
戦ったあん 時を 思い出せ。
Tak mi się wydaje. Pamiętam tą scenę, co te łyse łby były. <laughs> No dobra, mamy Freeza jako przeciwnika.
フリーザ。初めて戦った時は、オラが思っていたより数段上に行ってたな。
123.
奴の繰り出す技の一つ一つがヤバかった。はっきり言って、負けると思っちまったくれだ。
Od razu przemiana w Super Saiyanina.
さすが フ リーザだ。
On i tak pewnie będzie miał czerwone fazy na bank.
攻 撃 の規模がすげえ。ベジータもピッコロもフリーザ に かなわなくて。
No i teraz będzie transformacja. No.
そしてクリリンも。フリーザ、おめえに対してはいろんな思いがあるけんど、今、オラの修行のために役立ってもらうぞ。
Dyski są niefajne. Ue! Ue! No. Ue! Ue! Nie chcemy kuli zagłady. Bombarduję. Od razu. Dobra, go. Lecim.
いいぞ。体が慣れてきた。この調子なら次に行けそうだ。
Łe! Łe! A, to już tyle? Z jego fazy złości? No spoko, padł.
フリーザ相手はこれくらいでいいか。
I to?
セル、次はおめえだ。
Okej.
本 家はオラが倒す。
Perfect cell. Trochę kiby mi się przydało. Łe, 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 tego ataku nie lubimy. Łe.
無理に近づいたらしっぺ返しを食らうかもしんねえな。攻撃の切れ目狙うしかねえ。
No. Zaraz się ze złości pewnie. No nie, puść mnie. No co za kasztan. Dobrze, że mamy taką przewagę w levelu, którą nabiłem przed poprzednim odcinkiem.
すぐに終わらせてやる。
Szybko to skończę, zobaczymy. Jestem ciekawy, czy jestem w stanie się z nim zmierzyć. Jest, udało się, super. Dawaj, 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 udało się. Ale to chyba nie przerwie jego fazy wkurzenia.
セ ルを倒したの はご飯だった。あん 時のご飯は怒りの 壁をぶち 破ってとんでもねえ力でセルを圧倒したんだよな。
A jednak, nie, nie przerwało. O Jezu, o Jezu, o Jezu.
あいつ、ちゃんと修行続けてりゃ、もっともっと強くなれたんよ。
Jezu kochany.
と、しまった。今は戦いに集中しねえと。
Szybciej. Nie wolno mi się zatrzymać. Oj, się zatrzymałem. O. Jeszcze raz chcesz tak zrobić? Dawaj. Nie, Masenko użył. Ajajaj. Nie mogę wyczuć. Dawno nie walczyłem przeciwko tym bohaterom.
Łe! Łe! Dobra, koniec twój. Nastał.
分けてくれ。
Giń.
もう一戦くれいけんな。
Nie było tego wykończenia, szkoda.
よし、だったら最後は。
To tylko przy użyciu Kamehamy to jest? Albo może... O Jezu, Majin teraz.
うん、おめえが最後の相手だ。
Oj, Majin.
おめえには散々振り 回されたかんな。
Co wessał tam? Łe!
今日はしっかりオラの修行に役立ってもらうぞ。
I pokonujemy dzisiaj głównych wrogów, którzy toczyli się przez całą zetkę. O Jezu, no nie. Tak w sumie na upartego to ja nawet nie muszę ich bić, bo ja taki level nabiłem, myśląc, że tu będą wyższe poziomy, że jestem świetnie, wybornie przygotowany. Egu, egu, dawaj.
相変わらず予測しにくい動きしやがんな。けど、そ んな やつだからこそ、オラの修行になる。
No nie wiem, czy jego ruchy są trudne do przewidzenia. <laughs> Dobra. Biorąc pod uwagę, że na poligonie mamy dużo trudniejszą walkę z Majin Buu, to ta jest taka trochę na luzie. Ła, za wcześnie. O, mogliśmy się tutaj z nim zmierzyć. O, do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu, wycofam. Od razu, na spacji. Dobra, lecimy po niego. Super Saiyanin trójka. Wysadza w powietrze.
ブーは本当に強かった。
No nie.
オラが倒せたのは、おじい、それにみんなの協力があったからだ。
Uuu! <laughs>
よし。
Ale wysadzenie w powietrze.
イメージトレーニングは、これくらいでいいかな。でも、オラ、おめえと一人で戦えて、今日は思いっきり戦わしてもらうぞ。
Okej.
Dobra, ale o kim on mówi, że jest dzień, w którym w końcu cię pokonam? Chodzi o naszego Uba? Chłop się zmęczył siedzeniem.
終わったんですね。なんだ、まだいたんか。ええ、お父さんが気になっちゃって。長いトレーニングでしたね。ああ、フリーザたちをイメージして戦ったかんな。フリーザたちを？なぜそこまで？そりゃあ、あいつと戦うってんなら、それくれえやっとかねえとな。じゃねえと負けちまう。あいつっていうのは、おめえなら感づいてんじゃねえか。よし、準備万端だ。行くか。
Okej. Nie no, to na pewno chodzi o Uba raczej. O, dostaliśmy Magina emblemat. Ciekawe. Musimy udać się do równin centralnych.
これで全力で戦うことができる。へへ、ワクワクしてきたぞ。
No dobra, ale z kim przyjdzie nam się zmierzyć, to dowiemy się już w następnym odcinku, bo to by było tyle na dzisiaj, drodzy widzowie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to nie zapomnijcie o łapce, subie, komentarzu. I dziękuję jeszcze raz ogromnie, że tu jesteście wraz ze mną na kanale. Życzę wam standardowo miłego dnia bądź wieczora, w zależności kiedy oglądacie ten materiał. I cóż, do zobaczenia w nadchodzących odcinkach. Trzymajcie się ciepło, yo!